Hej! Witajcie w kolejnym odcinku. Jestem Nina, jeśli ktoś nie wie, jeśli ktoś jest nowy. Jestem Nina i jestem aktualnie w Monachium w szkole współczesnej, ale byłam w szkole baletowej. Na początku w Gdańsku 2 lata i później w Warszawie. I dalej jestem jeszcze w Warszawie, mam tryb indywidualny i wygląda to tak, że właśnie uczę się sama i później idę do szkoły, zdaję wszystkie egzaminy z ogólnokształcących i później też tak samo wszystkie egzaminy z tanecznych przedmiotów. I ponieważ zbliża się rekrutacja do szkoły baletowej, do szkół baletowych, bo szkół baletowych jest 5, są to ogólnokształcące szkoły baletowe. I właśnie jest jedna w Warszawie, jedna w Gdańsku, jedna w Poznaniu, Bytomiu i Łodzi. I ponieważ zbliżają się rekrutacje, chciałam powiedzieć, że trzymam mocno za wszystkich kciuki i spełniajcie swoje marzenia i dajcie z siebie wszystko, ale takie małe triki ode mnie, ponieważ dużo właśnie osób się pyta, że jakby czego się spodziewać i w ogóle co tu się wydarzy. No to nagrałam dużo filmów na ten temat właśnie, jak się dostać do pierwszej klasy, jakby co można oczekiwać tam, co na przykład będzie na takim egzaminie, do drugiej klasy, do trzeciej i chyba do czwartej też. I właśnie wszystko tutaj Wam teraz podlinkuję, ale też szybko omówię, czyli do pierwszej klasy tak naprawdę patrzą na Wasze predyspozycje, czyli właśnie na Wasze rozciągnięcie, na Waszą skoczność, na muzykalność, na Waszą taką oryginalność, właśnie też taką muzyczność, czyli na przykład słuch, czyli nie wiem, na przykład jest jeden wyższy dźwięk, drugi jest niższy i musicie powiedzieć, który był wyższy, który niższy, jakieś takie klaskanie rytmu. Naprawdę nie ma się czym martwić, trzymam mocno za was kciuki. Do tak już właśnie wyższych klas jest to bardziej tak, że po prostu robicie drążek i normalnie środek i skoki, czasami nawet puenty, więc wygląda po prostu to tak, że przychodzicie i normalnie robicie lekcje i właśnie im jakby aplikujecie do wyższej klasy, tym jest wyższy poziom tych wszystkich ćwiczeń. Ale wygląda to normalnie tak, że nauczyciel pokazuje Wam ćwiczenia. Chcesz coś powiedzieć, kaczko? <laughs> Okej. Jest, zgadzam się. Wygląda to <laughs> tak, że po prostu nauczyciel pokazuje te ćwiczenia i wy po prostu musicie je później zrobić. I do już takich starszych, starszych klas czasami są puenty. Jeju, okej. I do pierwszej klasy, jeśli chcecie zdawać, to zazwyczaj po prostu musicie być na przykład w topie i w samych majtkach, żeby wiecie, wszystko tak zobaczyli dokładnie, jakby jak pracuje wasze ciało, albo w bodach, to zależy, a już do starszej po prostu musicie mieć baletki, body, rajstopy i koczka oczywiście zawsze.
Miejcie koczka, bo to od razu będzie tak, wiecie, takie profesjonalne. Pamiętajcie, żeby nie zakładać majtek, żeby one jakby nie było w ogóle widoczne, ponieważ baletnice nie noszą majtek tak naprawdę, jakby jak zakładacie rajstopy, to po prostu, albo jak zakładacie boty i dopiero rajstopy, to jakby na nic, ponieważ jak będzie wam przyświetywać jakieś majtki, to jest tak nieprofesjonalne, więc pamiętajcie o tym, to jest taki trik. To, co chcę powiedzieć, żebyście tak mocno się nie stresowali, ja wiem, że to będzie na pewno duży stres, ale nie stresujcie się tak mocno i po prostu dajcie sobie wszystko. Pamiętajcie, że jak wy przychodzicie do tej szkoły i aplikujecie, to nie oznacza, że wy macie być już, wiecie, prima balleriną, w tym sensie, że nie musicie wszystko umieć. Chodzi o to, że oni patrzą na wasze predyspozycje, patrzą na to, jak szybko zapamiętujecie ćwiczenia, patrzą na to, jakie wykonujecie, patrzą na waszą jakby pasję. Więc jeśli na przykład jakiegoś ćwiczenia nie będziecie wiedzieć, albo na przykład nigdy go wcześniej nie robiliście, to naprawdę się nie bójcie, bo to właśnie tak naprawdę nie o to chodzi, bo właśnie aplikujecie do tej szkoły, żeby się takich rzeczy nauczyć. Tam po prostu będzie komisja i będzie na was patrzeć. Druga rzecz to taki właśnie uśmiech na twarzy i odwaga w oczach. Ja zawsze to mówię, zawsze właśnie moi rodzice mi mówią, czyli uśmiech na twarzy, odwaga w oczach i jedziesz. To, co ja bym poleciła dla osób, które aplikują do starszych klas, żeby na przykład pójść na jakieś takie lekcje, czasami nawet indywidualne, do jakichś tancerzy i po prostu, żeby wam trochę tak pomogli. Najlepiej właśnie do takich osób, które skończyły szkołę baletową, bo wtedy oni tak mniej więcej wiedzą, co i jak. I tak naprawdę szkoła baletowa was naprawdę przygotuje do, wiecie, teatru. Jeśli chcecie tańczyć w teatrze, jeśli chcecie zostać tancerzem, prima balleriną, no to naprawdę polecam. Przed pójściem do szkoły to naprawdę musicie się zastanowić, czy wy naprawdę tego chcecie, czy to jest naprawdę wasza pasja, czy jesteście w stanie poświęcić tak naprawdę swoje jakby te dzieciństwo, ponieważ od rana do nocy ćwiczycie, jesteście w tej szkole, to jest tak od 8 do 17 macie lekcje i po prostu musicie jakby być świadomi, że po prostu się poświęcacie swojej pasji i jeśli to nie jest wasza pasja, jeśli ktoś wam każe, to naprawdę nie polecam pójść do takiej szkoły, ponieważ tak naprawdę to jest bardzo dużo wyrzeczeń i to jest 9 lat w takiej szkole i po prostu to jest dla osób, które naprawdę to kochają i które naprawdę chcą zostać tancerzami. I ta szkoła to nie jest tylko tańce, ale też i ogólnokształcące zajęcia, więc macie od razu już maturę i macie dyplom tancerza, czyli zawód tancerza i właśnie to jest 9 lat i pierwsza klasa szkoły baletowej to jest czwarta podstawówki i ja jestem teraz w ósmej i za rok jestem już w ostatniej klasie w szkole. Jeszcze chcę powiedzieć ważną rzecz, że każda szkoła ma swój akademik, swoją bursę, więc jeśli na przykład jesteście, nie wiem, z okolic tego miasta albo trochę daleko, no to pamiętajcie, że zawsze jest taka możliwość, że możecie tam mieszkać. Ja jak byłam w drugiej klasie baletowej, czyli to była piąta klasa podstawówki, ja byłam w Gdańsku, a rodzice byli pod Warszawą, mieszkali, więc co weekend dojeżdżałam i naprawdę nie żałuję. Dziewczyny nawet z Krakowa jeździły co weekend po prostu z Krakowa do Gdańska, z Gdańska do Krakowa, więc mówię, że tam jest naprawdę dużo wyrzeczeń, ale jeśli to kochacie, jeśli to chcecie zrobić, To naprawdę można zrobić wszystko dla swojej pasji. Jeszcze jedna ważna rzecz, która właśnie mi się przypomniała. Pamiętajcie, że szkoła baletowa, jak sama nazwa mówi, to jest właśnie szkoła, gdzie jest bardzo dużo tańca klasycznego, czyli baletu. I mamy też współpracę na przykład z teatrem, że możemy później tam tańczyć. Nawet na przykład jak skończymy szkołę, jesteśmy bardzo wybitnymi tancerzami, to idziemy do teatru, na przykład właśnie z Warszawy do Teatru Wielkiego w Warszawie. I w czasie naszego procesu nauczania też mamy praktyki sceniczne i wtedy tańczymy właśnie w teatrach. Na przykład rok temu ja tańczyłam Dziadka do Orzechów i tańczyłam na przykład Myszkę. I to, że tam jest nazwa szkoła baletowa, nie oznacza tylko, że jest tam taniec klasyczny, balet. Jest tam na przykład też taniec współczesny, hip-hop, jest oczywiście rytmika, umuzykalnienie, później to są audycje muzyczne, czyli też wiemy, wiecie, odnośnie muzyki dużo, odnośnie właśnie umuzykalnienia i historia tańca, czyli dowiadujemy się, co się działo wcześniej, jak w ogóle to się wszystko powstało, taniec. Mamy też taniec ludowy oraz taniec dawny, czyli wiecie, te wszystkie takie piękne rączki i to jak ta arystokracja tam tańczyła. Taniec charakterystyczny. W niektórych szkołach też jest jazz. I jeśli macie jakieś pytania, to pytajcie śmiało w komentarzach. Ja właśnie starałam się teraz wszystko powiedzieć, to co jakby jakieś takie triki czy coś, ale jeśli macie jakieś pytania, to pytajcie śmiało. Trzymam za wszystkich mocno kciuki. Możecie też wpadać na inne moje filmiki, gdzie na przykład pokazuję, jak zrobić koka, albo właśnie jak wygląda rekrutacja, albo w ogóle co to jest za szkoła, w ogóle o co w niej chodzi. Szczerze, ja pamiętam, że był taki, wiecie, serial Violetta i wtedy właśnie to była taka szkoła muzyczna i oni tam tańczyli, śpiewali i w ogóle grali na jakichś instrumentach i ja mówię, o Jezu, ja chcę do takiej szkoły pójść i to jest taka trochę właśnie szkoła baletowa, że tylko bardziej taneczna i jest bardzo dużo tańca klasycznego, więc jeśli chcecie właśnie zostać baletnicą, to serdecznie polecam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i właśnie mówię, wpadajcie na jakieś inne odcinki, żebyście też zobaczyli, o co chodzi, żebyście się nie stresowali. Trzymam mocno za Was, bardzo mocno za Was kciuki. Wpadajcie na moje social media, na właśnie Instagrama, TikToka i co? Buziaki, miłego dnia, miłego popołudnia, miłej nocy, gdziekolwiek to oglądacie, kiedykolwiek to oglądacie. Buziaki!